Świętej pamięci księdza kanonika Henryka Wieczorka. Pierwszy raz w moim życiu poznałem u progu mojej posługi kapłańskiej w parafii Wszystkich Świętych w Sieradzu w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Później wielokrotnie spotykałem go przy różnych okazjach. Bardzo mile wspominam uroczystość Serca Jezusowego w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to w tej świątyni przewodniczyłem mszy świętej, podczas której obchodziliśmy sześćdziesięciopięciolecie jego kapłaństwa. Ostatni raz spotkałem go pierwszego lipca ubiegłego roku, również w uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego. Gdy przybyłem, stał wtedy przy drzwiach plebanii, czekając, by mnie przywitać, gdy przyjadę. I wtedy też koncelebrował ze mną mszę świętą. Dzisiaj staję ponownie w tej świątyni, tym razem przy jego trumnie. I pragnę razem z księdzem biskupem Bronisławem Dębowskim, kapłanami tu tak licznie zebranymi i z wami, kochani sieradzanie, w jego intencji modlić się i sprawować ofiarę eucharystyczną, dziękując Bogu za wszelkie dobro, które przez jego kapłańską posługę stało się udziałem tych, wśród których jako kapłan pracował. Dziękować za jego wierną służbę Bogu i Kościołowi. Pragnę też dodać, że z nami w duchowej i modlitewnej łączności jest pasterz naszej diecezji, biskup Wiesław Mering. Zegar odmierzający czas ziemskiego życia naszego brata w kapłaństwie, księdza rektora Henryka Wieczorka, zatrzymał się. Odszedł od nas do wieczności najstarszy kapłan naszej włocławskiej diecezji. Czas jego dojrzewania do kapłaństwa to czas drugiej wojny światowej. Jego przygoda z kapłaństwem zaczęła się dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Krakowie.
Najpierw był wikariat w Ujkowicach w diecezji przemyskiej, a później od dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku posługa duszpasterska w różnych parafiach diecezji włocławskiej, a od osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku posługa kapelańska u sióstr Urszulanek w Monicach. I od tego właśnie czasu związał się na stałe z Sieradzem i z siostrami Urszulankami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, jak wspomniałem, spotkałem go w kolegiacie sieradzkiej, gdzie służył w konfesjonale przy ołtarzu i na okonie. Mile wspominam ten czas. Nie były to łatwe czasy, czasy jego posługi kapłańskiej. Najpierw były to lata największej represji ze strony reżimu stalinowskiego wobec Kościoła katolickiego w Polsce. I jemu też nie dawano spokoju. Była konfiskata aparatu filmowego przez S B. Było nękanie rozmowami z pracownikami tego urzędu. Były namowy do współpracy, obietnice, groźby. Ale on pozostał wiernym sługą Kościoła i lojalnym wobec swego biskupa, którego zawsze informował o każdej takiej próbie i przeprowadzonej rozmowie. I to świadczy o jego szlachetności, prawości. Od dwudziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku związał się z tą parafią, służąc tu przede wszystkim posługą konfesjonału. Prosząc biskupa o zwolnienie z kapelanii u sióstr i przeniesienie na emeryturę, podał taką motywację wyrażoną w jego stylu. <clears throat> Ekscelencjo, wczorajszej nocy skończyłem siedemdziesiąt lat. Czuję ubytek sił i skleroza postępuje szybko. Trudno mi już uczyć dzieci, bo nieraz tracę wątek lekcyjny. Nie chciałbym utrudniać maluczkim zachowanie czwartego przykazania. Oddaję się więc ojcowskiej opiece księdza biskupa, <clears throat> aby zabrał mnie, zanim do reszty zgłupieję i nie stał się wzgardą pospólstwa. Ucierpiałoby też na tym kapłaństwo. Z uszanowaniem całuję ręce Waszej Ekscelencji i proszę się w stosunku do mojej osoby kierować tylko dobrem diecezji. <clears throat> W dniu jubileuszu sześćdziesięciopięciolecia jego kapłaństwa <clears throat> powiedziałem do niego: <clears throat> drogi księże kanoniku, dzisiaj po sześćdziesięciu pięciu latach posługi duszpasterskiej jesteś może trochę zmęczony i zdrowie już nie to, co przed laty. Ale przecież jesteś nadal pełen zapału i radości wypływającej z tej posługi. Dzieje się tak dlatego, bo kapłaństwo jest wspaniałym darem Pana dla człowieka i Ty je po prostu kochasz.
Krainie życia będę widział Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my, grzeszni, z bólem zanosimy za Twojego sługę, kapłana Henryka. Wyzwól go z więzów śmierci i daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechu, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata kapłana Henryka w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z